Mężczyzna mieszkający w północnej Kalifornii założył kamerę, aby obserwować swój kurnik, potem gdy lisy zaczęły atakować jego zwierzęta. Pewnej nocy na nagranie został uchwycony obraz tajemniczej postaci wyłaniającej się z lasu. Świadek usłyszał dziwne dźwięki pochodzące z podwórka, więc postanowił wyjść na zewnątrz, aby zbadać ich przyczynę. Kiedy podszedł do kurnika, wydawało mu się, że zauważył ogromną postać, która po chwili zniknęła w ciemnościach. Następnego dnia mężczyzna sprawdził kamerę, aby dowiedzieć się, czym mogła być ów tajemnicza postać. Jak się okazało, na kilku ujęciach widać ogromną, ciemną kreaturę o świetlistych oczach, która przemieszczała się blisko krawędzi lasu. Mężczyzna udostępnił zdjęcia portalowi Midnight in the Desert, który zajmuje się zjawiskami paranormalnymi. Cała ta sprawa wydaje się dość ciekawa, ale jednocześnie posiada kilka wyraźnych słabych punktów. Przede wszystkim, biorąc pod uwagę, że podczas gdy świadek twierdził, że zdołał wykonać nagranie tajemniczej istoty, jedyne co udostępniono to kilka jego klatek. Definitywnie same fotografie nie umożliwią wyjaśnienia tajemniczego zjawiska, a jedynie pogłębią potencjalne wątpliwości. Czy tajemnicza istota była więc rzeczywistym Yeti? Czy może jedynie przebranym w strój małpy żartownisiem? Jakby nie patrzeć, w obecnej sytuacji obie wersje są co najmniej równie prawdopodobne.